Chelsea będzie miało Pottera, trenera.
Hej, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Darkest Dungeon, chciałem powiedzieć, z Fall Guysów.
Harry'ego Pottera, no.
Mamy fajną drużynkę, czyli Dede, e, Kajo i moja dziewczyna Weronika.
Hermiona Granger będzie do tego, asystentką.
Gramy sobie składy, nagrywam pod rząd, e, także ja już odmutowuję się na Discordzie, bo nagrywki z przyczajki,
Tak, tak. A jak myślisz, jaki wynik obstawiasz wtorek?
Ty, no nie wiem, ale trzeba obejrzeć chyba ten meczyk gdzieś.
żeby było fajnie, naturalnie. Zapraszam do oglądania.
No, to będzie potężne.
Ja w poniedziałek wracam.
O!
W poniedziałek wracasz?
Tak.
O!
Dobra, ta mapa jest łatwa, jej nie da się strollować. Gate Crash.
Da się.
Gate kurwa crash. Wszyscy są?
Mhm.
Nie.
Ciebie nie ma.
No to nie jest ta łatwa mapa. Czy jest?
Nie, to jest ta łatwa.
No.
Łatwiutka.
Ale jakaś inna.
O!
Nie.
Dobra, będę pierwszy to...
Ma takie te...
A, ja zaczynam z... A, wszyscy zaczynamy z tej samej linii. Ej, to co to jakaś...
No.
A, to jest ta inna trochę. Ja pierdolę.
A, już! No! O.
No nie! Dobra, ja pierdolę, fuks. Cyk. Nie, no dostałem!
Donatem dostałem!
Dobra, to jest żart. Kto stoi...
No kurwa, otwórz się!
Ja pierdolę.
<laughs> Będzie znowu dramat.
Nie no kurwa! Dobra, w kutasie mam tą grę.
Kajo! Dobra, Kajo jest też.
Ale to łatwa ma mapa, co, skaucik?
Zajebista.
Nice Vercix. O, to skaucik troluje.
No dawaj!
O kurwa.
Tu no!
Ale łatwa mapa, skaucik.
No łatwo w chuj. Dobra, wychodzimy.
Dobra, wychodzimy.
Czekaj chwilę. Nie, no nie, nie ma szans chyba jest.
Na co ty chcesz czekać, kurwa? Ej, no nie wiem.
Co tak to?
Podniósł się poziom w tej pierdolonej grze. Tak jak mam być z wami kompletnie szczery, nie?
A jak? Czekaj, idę sobie tylko napi...
Dawajcie ready, bo...
E, nalę sobie.
Nie ma nalewania, kurwa. Dobra, ty jesteś ready.
Będziesz i tak czekał tyle na czasu na grę.
A on ready jest, także spoko.
No. Ja lubię być ready. Można usypiać sobie chipsików.
O, chipsika, wpierdalasz?
Co? Co?
Gówno.
No, miskę dam. I z loda mogę dać.
<laughs>
<laughs>
Nice.
Nice.
Wiemy? Czy nie jeszcze?
dziesięć sekund.
Dawajcie, wygrajmy coś.
Nie.
Co ty kurwa?
Ty.
Jak, jak to wygrajmy?
O kurwa, pomóc. Zieloną.
Jak to wygrajmy? Dobra, DoorDash, to jest łatwa mapa.
Tak jak tamta?
Idziecie tam, gdzie tłum.
Czekaj! Pany! A! Dobra.
Ej, disconnected.
Jezu, jak on krzyczy.
No Jezus.
Dobra, grajcie beze mnie, dacie radę.
Jezus, Kajo, ty internet z Biedronki.
Nie fair, trzy versus cztery.
Dobra, chuj. No. Nie wiem, ale chłopa, chłopa nawet na Discordzie nie laguje, a dostaje disconnecteta, nie?
Teraz tak ty. No właśnie.
Ale ja też tak czasem miałam.
Dobra.
Smutno.
Dobra, startujcie mi tą mapę jebaną.
O co?
Dobra, biegniecie tam, gdzie tłum, tam, gdzie tłum, tam, gdzie tłum.
No.
Ale i tak na początku wszędzie są.
Ja pizgam, matka moja.
Pojebało kogoś.
Dobra, jestem trzeci.
Dobra, ja też nie najgorzej. Dobra, dobra.
Dobra, pierwszy.
Ładnie.
Dobra.
Dobra, ja jestem za Dede. O kurwa, Dede, ale żeś trafił, ładnie.
Dobra, pierwszy.
O ja pierdolę, Dede.
No. Dobra, pierwszy.
O Jezus, Dede jak poszedł!
Tak jest! Mamy.
Dobra, ej, jesteśmy pierwsi w ogóle, drudzy.
Mamy to pany. No, trzeci, czwarty, szósty, siódmy.
Czy piąci?
Dobra.
Dobra, nice. Ale to dostajemy się, nie?
Ja.
<laughs> Dobra, ej, rozpierdalamy gierkę w trójkę.
Ale ja miałem farta.
Jebać cię, Kajtek. A dostaliśmy akurat fajną mapę.
Ale ja pierwszy, kurwa, no.
Nie, Dede rozjebał, Dede rozjebał, no ładnie, ładnie.
Na końcu fart.
Szczęście jest potrzebne w życiu, pamiętajcie, moi kochani.
Tak. O!
No.
Kurwa, jebane kasztany. Kasztani. Ka- kasztani. Moi ludzie kasztany.
Te skauty mieliśmy, mieliśmy piętnaście minut wszędzie. Taką mieliśmy lokalizację.
To dobrze.
Do...
Kuba, jaką masz promkę w Biedronce w ogóle?
Nie patrzyłem jeszcze dzisiaj.
O, ja też nie.
Mam nadzieję.
Są promki w Biedronce?
No.
No, na szejkomacie.
O.
Na shake kebab.
Kasztan, <laughs> kasztan, kaktus.
Z kodem. Z, ko z kodem, kurwa, shake kebab promocja.
I smocze coś.
Dwa kasztany, dwa kasztany i smoczy.
Z kodem Kuba.
Dwa kasztany i smoczy.
No.
Patrz, Wercia, i się pokazuje.
Gdzie?
No, patrz na tablicę. Czego było dwa? Dwa były kasztany.
Tak jest, kasztany.
Widzisz?
No.
No, no to tak to działa właśnie.
I tak wygrane mamy, pany.
Nieprawda, dlaczego? A, no w sumie ją.
A my jesteśmy trójkę.
No dobra.
O kurwa.
E, Okej.
Dobra, trzy, gru trzy gruszki.
Trzy gruszki.
Nie. I takie owoce zielone trzy.
Banan.
Trzy gruszki.
Trzy gruszki, dwa banan.
Trzy te orzechy.
Trzy gruszki.
Cztery.
Cztery zielone, dwa banany.
Okej.
Trzy gruszki, cztery zielone, dwa banany.
Okej.
Trzy gruszki, cztery
Elo.
Elo.
Siema.
zielone, dwa banany. Trzy gruszki, cztery zielone, dwa banany.
No czym ty mówisz?
Trzy gruszki, trzy gruszki. Gramy w Fall Guysy.
Gruchy.
Dobra, zajebiście.
O, spadły! Możemy to jeszcze ugrać.
Możemy, możemy. Dobra. Eee, dwie gruszki, trzy gruszki.
Trzy kasztany.
Trzy gruszki, cztery kasztany. Trzy gruszki, cztery kasztany.
Cztery kasztany, no. I tyle.
Jedna śliwka.
A jedna śliwka tam.
Dwa, dwa śliwki.
Dwa śliwki. Trzy gruszki.
Dwie.
Trzy gruszki, cztery kasztany, dwie śliwki.
Dobra, pane.
Trzy gruszki, cztery kasztany. Trzy gruszki, cztery kasztany. Cztery kasztany, kasztany.
Kasztany. Dobrze.
O nie, Wercix.
Nie zdążyłem.
No trudno. A, wy we dwójkę. No dobra, no trudno. Dobra, go next, no.
Go next.
<clears throat> Hashtag Kajtek jest zjebany.
No.
Dobra, zaproś.
No dobra, czekaj, wychodzimy.
Ten, tego.
Ty to Gracek będziesz czy nie? Koniec końców, bo od czego to zależy?
Gdzie będę?
Na tego dwudziestego trzeciego.
A to zależy od tego, czy... A raczej będę tak na osiemdziesiąt pięć procent będę. Myślę na dziewięćdziesiąt pięć procent, bo teraz wracam się jakoś w poniedziałek do Chełma.
Mhm.
Latam kilka dni.
Dzień dobry, mamo.
Egzamin to raczej dostanę dopiero w październiku.
Mhm.
I tyle w sumie, raczej powinien być.
A ty zrobiłaś wszystkie? Tak, polskowacie.
Ready?
Git, bo, git, bo ktoś musi ławkę grzać.
Raczej powinien być. No akurat człowieku, jak graliśmy w poniedziałek, to byłem takim kurwa gównem paralitykiem, kurwa wsranym w chuj, nie?
<laughs>
<laughs> Ja kurwa przebiegłem raz od bramki do bramki, jak dobiegłem do bramki, to miałem mroczki przed oczami i strzelić nie mogłem, kurwa. Się, dałem strzał, bramkarz obronił, chciałem powiedzieć do piłki, się wyjebałem. <laughs> No kurwa,
No będzie śmiesznie,
Ja
jaka nie jakaś.
będzie śmiesznie dwudziestego trzeciego.
Znaczy ogólnie to będzie zespół pieśni i tańca, nie?
A akurat? Ja bez browara tam się nie wybieram, nie?
Nie, wiesz, jak się nas zapytałem, jak nazywa się wasz zespół, to my mówimy, że Downa, nie?
Super! Super!
<laughs>
Akurat. Nie no, Kajtek będzie spocony, bo nie kurwa
Ty! Czemu
Tak,
sam będzie grał.
ja mam mikrofon włączony?
tak.
Co jest grane?
A tamten... Yy...
O.
Wiecie, że mój
Ciekawe, gdzie
Halo?
stary, mój stary ma być sędzią w ogóle.
Stalker do których... Fajnie jakbyśmy kogoś...
Pał to pała!
<laughs> A mój na bramce będzie, kurwa.
No.
Kto stoi na bramce? Kawior chyba i Miki, nie? Na zmianę.
No zależy, zależy czy Michi będzie.
Ja wielki wypadek ja mogę iść na bramę.
Bo ja kurwa...
Nie, nie, ty masz straszyć na obronie.
O!
Ty jesteś środkowym obrońcą.
<laughs> Ja akurat będę... Chyba też ja jednak po obrońcą, bo tak kurwa szczerze.
Ja też będę obrońcą, wszyscy będziemy obrońcami. <laughs>
<laughs> No to chuj, nie? <laughs> Naprawdę, ja wczoraj ja sobie gadałem tylko, tylko na obronie, tak pobiegłem w chwilę, mówię, kurwa nie. Bez szans, nie? <laughs> No tylko zapaści dostanę, kurwa.
Nie no, zagramy trzech z tyłu, dwóch z przodu i git, no.
Po trzech meczach. A właśnie ile jest w polu? Pięciu jest w polu?
No, pięć, pięć plus bramkarz.
Sześciu.
Mało!
Mało, no akurat.
Ty, jak na nas to mało.
Nas mogło być ośmiu w polu, kurwa. No,
Co nam jest sześć plus bramkarz?
I tak trzech co dwie minuty byłoby wyłączonych, nie?
no dwie minuty to dużo. Ja pamiętam, zmieniłem tego, Shiniego.
No.
Pobiegłem z minutę i aż kurwa.
Co?
Tak to jest.
Tragedia. Kapior, jedziesz do tego, do Patryka?
Nie.
Gdzie?
Do Patryka?
Nie daję jej.
Nie, ja w pracy jestem, wiesz?
Co robisz sobie? Nie.
No i ona ma wolną chatę przecież w cepie.
Nie.
Nie wiem, może później.
Spoko.
Jak wam idzie?
Nie.
No tak w miarę G.
Dobrze. Ja jestem na wiatrakach.
Dobra, nice. Okej, poszło mi nie najgorzej.
O chuj! O dobrze!
Ja idę bokiem, a wy?
Ja też.
Dobra.
Ja poszedłem górą i wywaliło mi się.
No widziałem.
<laughs> Dobra, Adam! O chuj.
Adam, wkładam i składam.
O.
Dobra, ładnie, poszło pany.
Kurwa.
Padłem jak C.
O kurwa, ale zjebałem.
To nie dzisiaj.
Mnie to nie dziwi, Kajetan.
Panowie!
Ja jestem.
O!
Ja nie.
Berti! To jest nice, nice, nice.
Pierwsi jesteśmy na razie.
Nie, <laughs> ósmi.
A, ułóż mi, kurwa.
Uśmij. Dobra, Kajo, dobrze!
Dobra, pięci, piąci, piąci, piąci.
Dobrze.
Dobra, nie jest źle, nie jest źle.
Pięć. Kurwa,
Piąci?
<laughs> A jak?
Pięty, kurwa.
Nie mogę.
Piąci.
Pięty, pięty.
Po tym meczu idę się kąpać.
Spoko.
Z lodem?
Z lodami?
Tak, z lodem.
<laughs>
A z kamerką?
Co?
Włączysz nam kamerkę?
Z kamerką?
Mogę.
No i liga.
<laughs>
O!
<laughs>
Tego nie zrobiłem, pamiętam.
Akurat dzisiaj się nie obsługiwałem.
Akurat dzisiaj się nie doiłem.
<laughs>
O Jezus. Kurwa.
No Jezus też świadkiem.
Przepraszam.
Nie, tu?
Ale odpadło, ty.
No w sumie tyle co zawsze.
A, <laughs> co?
Nie widziałem.
No odpadło.
Ja mam koperty w dupie.
No i zajebiście, o to chodzi.
Co masz w dupie?
Koperty.
<laughs>
O kurwa, listonosz przynosi kopertę do dupy.
Zero!
Stary przyszedł od
Ile chcę?
Zostawia kurwa w skrzynce na listy.
Ile?
<laughs> Tymczasem skrzynka na listy w domu.
dwadzieścia złotych.
Ile?
Nie.
<laughs> Ja pierdolę.
Ile? Halo?
Rentę, rent, rentę babci, która już nie żyje od pięciu lat.
Co?
Przepraszam.
Ja pierdolę.
Ile?
I tylko ten. E, w oknie stoi cały czas, kurwa, i macha.
Komu?
<laughs> D D i dostaje dziewięć stówek, kurwa, na kopika.
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
Jezus.
A potem wiadomo.
Ona jest chora.
Ludzie.
To tyle.
To ona, ona.
To jest chora? No, to ty ją ruchasz.
Dobra. O.
O, wyjebałem się jak pies.
Się ty dziwisz. E A Sports. It's in the game.
Dobra, dałem dupy.
Proste.
Ten dupy daje dziewczynie.
Akurat.
Zajebiście, dada.
Co w rodzinie to nie zginie, Skaucior.
<laughs>
<laughs>
A, to jest troll! Troll!
Dobra, zajebisty jestem.
Pany. <laughs> Nie mogę pierwszego stage'u wygrać.
Nie, no ty nie możesz tak odkurwiać.
O. No to co, Kajtek? Gramy w Star Warsy?
Ej, kurwa, by zagrał.
O kurwa.
Ten, tego.
Dobra, zjebałem się.
Ja grałem wczoraj ten, ee, kurwa, w Lego Star Wars będzie na Xboxie.
A ja bym... Tak? Jak?
Całkiem okej, ale kurwa...
Nie, no kurwa, nie mogę przejść.
Szybko się nudzi
A ja mi się
Dużo to.
moim zdaniem.
podoba ten, Lego Piraci z Karaibów.
Znaczy to jest taka gierka, jest co
Nie, co ja odkurwiam, to ja nie mam pytań.
Ja też.
Nie, kurwa, spadłam na końcu!
najmniej bardzo łatwa.
A dobra, jest.
Ale mad.
Ale Madryt!
Kurwa, byłabym druga. Nie, kurwa, spadłam na końcu!
Dobra. Nie dostaliśmy się niestety.
Czemu?
Gruby się nie dostał.
Gruby na nosa!
Chyba.
Gruby się nie dostał.
Nie, ósme miejsce, ty, Kuba boss.
Idę, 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 idę.
Na siódme trzeba się dostać.
Ale to nie, nie damy rady już chyba.
Ała!
Dobra, pierdolę, ten
No nie, i tak już chuj.
No.
cep troluje.
A ja
Co?
<laughs> Już chuj. Jesteśmy ostatni.
Ja!
Dobra, jeszcze jedna gierka, Dede, musisz.
Pat Patryczek.
Dobra, mama, nie rób tej wody jeszcze!
Dawaj, dawaj, jeszcze jedna, jedziemy. Jeszcze jedna, proszę was, za dobrze.
Dede mycie ma, kurwa. <laughs>
No.
Ty, no brakuje nam za dużo.
Dobra, już, Martyna, już przelewam ci jak coś.
Pieniądze za białe.
A czemu ja jestem tylko z Kajem?
Ja zrobię nową poczekalnię.
A.
tysiąc osiemset pięćdziesiąt.
Dobra.
Jezu, za co tyle pieniędzy? Za ten prąd.
No mieszkanie, wiesz.
Ty, nie, Gracjan, ja nie gram w tamto gówno. Przypomniało mi się to, co ja przechodziłem, kurwa, z tych Lego Star Warsów jebanych.
Martyna, zobacz na konto!
Macie, macie zaproszenie, dawajcie.
Co on? A, nowe lobby.
Weź jeszcze raz zaproś, bo nie widzę.
O ty śmierdziuchu, pociuchu. Dobra. Jestem dalej ready.
Jesz- jeszcze raz zaproś, bo kurwa.
No zaprosiłem, zaprosiłem.
Ma siedemnaście,
Show selector, skład,
Dobra.
chłopak po mnie będzie.
dobra. Kto?
Mój chłopak.
O, nice. Ej, no nie widzę zaproszenia, zaraz pojebie.
Tak.
No kurwa, rozjebie coś zaraz.
Ale zaproś Kajtka, nie mnie.
No zapraszam.
To rozjeb mi dupę.
Cepie jebany.
Ty.
No nie, no nic nie mam. Znowu zaprosiłeś Werę?
No. No zapraszam cię cały czas.
In vita. In vitro ci robię cały czas, a ty nie czujesz. Nie, nie, nie dostajesz nic.
Tak dalej.
No. Grzeczny chłopiec. Good gamer boy. Dada ready?
Dobra, przepraszam was, misie.
Za co?
Za dupy.
A. Dobra.
Dobra. Mama, nie robię zawody, proszę!
<laughs>
No dzięki.
Dobra, ale po dwóch tygodniach wy- wypada się umyć.
Ty. Gracjan.
Co?
Ty, Gracjan, powiem ci tak.
We wtorek, we wtorek meczek Bayern Barcelona oglądamy?
Można, można. W razie będę w hełmie, ale...
A, to lipa.
Jak myślicie, lewy strzeli?
A co to kurwa Gracjan?
A, no tak.
Może ja też bym chciał obejrzeć się, podszkolić trochę przed meczykiem naszym.
<laughs>
Tak, tak.
Ja, ja lewy mówię...
O!
Dobra.
A widziałeś, oglądałeś mecz w ogóle lewego? Tak, tak?
Ta.
Full tilt.
To jest kurwa... A!
Te piętki, to wszystko kurwa dobre jest.
Jesteście?
No.
Verchix?
Co kurwa jak dzieci. Szczerze? Jakby tak Bayernowi strzelił cztery gole, jakby kurwa stał.
Nie, ja bym chciał, żeby wygrał. Jed, jedną bramkę by strzelił, żeby wygrał.
Verchix?
Ale dziwna mapa.
Dobra. Ona jest przyjebana, no, to
Monaco.
Nie, tak trzy dwa i Robert
prawda.
Ja, no.
trzy gole i hat-tricka tak w
Nie, mapa.
Nie no, ciężko, żeby wygrali w ogóle, żeby punkt
dziewięćdziesiątej minucie.
Tam po prawej jest jakieś przejście.
wygrali.
To prawda.
Nie, Barcelona będzie mnie...
Może Bayern ostatnio też słabo zagrał, sobie ten Bayern.
Kurwa.
Co?
Tak słabo to to.
Aha, ja kurwa jebany jestem z failem.
No jak ten D B często podawał, kurwa.
Nie! Kurwa.
Ty, Gracjan,
No, prawda.
Jeszcze.
powiem ci, Barcelona ma dobrą pakę. Bayern też.
Nie no, Barcelona ma średnią pakę, Bayern ma zajebistą pakę. Od zawsze.
No, środek pola mają zajebisty Bayern. Tego
Nie no.
No i obronę jeszcze.
Kimmicha i tego...
Ja pierdolę, było close, widzowie.
Napad mają, są bardzo dobry.
Będzie wojna nerwów.
O kurwa, no i przejebałem sobie. O kurwa, ja od początku zaczynam?
Ja jadę, ja jadę dobrze.
No jest dobrze.
Ja jestem jedną z pierwszych.
Dobra.
Serio?
Mhm.
Good.
Co?
A!
Daj streama.
Zakończyłem. Już chuj.
Nie mogę teraz, kurwa, jestem w transie.
O co ty gadasz, no?
No ja pierdolę. No to...
Przejdź i daj od razu. Bo czeka na Patryka, nie wiem, nie wiem co robić.
Co będziecie pykać?
Ja pierdolę.
No, oglądamy ten serial dzisiaj, a potem będziemy w Tajniaków grać.
I chuj, już jestem ostatnia.
Kurwa, wcześniej tak zajebiście grało, chyba z trzy godziny graliśmy. Ja, Cover, Bukens, Tajniaków.
A w co? A co to tajniacy?
Nie grałeś nigdy?
Pierdolę, chuj mi w dupę, kurwa, tak dobrze mi szło.
Nie.
To jest takie coś, że na przykład masz dwadzieścia pięć kartek,
Ja kończę, ja kończę.
On.
słowa jakieś, nie wiem, totalnie randomowe drzwi, kurwa, okno, nóż, wieloryb, kurwa, Loch Ness.
Mhm, mhm. Mhm.
I masz, e, kolory są.
Dobra, ja skończyłem.
I masz trzech czy dwóch
Jesteście? Robicie to?
Mhm,
Tak.
na ekipę.
mhm, mhm.
No to dawajcie.
Jeden ma niebieskie kolory, na przykład to jest jakieś słowa, pięć masz słów, nie?
Ładnie, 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 kończycie. Pięknie.
No i tak się nie dostajemy.
Są karty,
Dostajemy się.
Jasne.
nóż, widelec,
Mhm.
No, może.
ręka, głowa, nie?
Mhm.
Masz po prostu powiedzieć jedno słowo, które się kojarzy z tymi słowami i liczbę słów.
Uff.
Czyli na przykład mówisz, nie wiem, e, kurwa, sztućce, nie? Dwa.
Mhm.
I musisz zgadnąć z tych słów dwa. I fajne to jest.
To mogę zagrać, jak tam, jak będziecie szukali.
Spoko, spoko jest ta gra.
A kiedy będziecie grali?
Za jakieś trzy godziny.
No to nie, do roboty idę.
<laughs>
Co, ty się we mnie bawisz?
Nie, serio. Znaczy na dwudziestą drugą mam robotę.
Ale ze szkoły, czy co?
O kurwa, no zwiedzisz?
Nie. Mam robotę, tam jakiś jest event na lotnisku w Bemowie. Jakiś koncert czy chuj wie co. I idę w sumie na cztery godzinki i sto pięćdziesiąt złotych.
O!
Toż ty browara pijesz.
No ale no dobra, jednego sobie wypiję, no ale o dwudziestej drugiej dopiero idę przecież.
A, dobra, no.
Lotnisko było?
No.
A, Babice, dobra.
Ej, Wercik, ty tam na początku dobrze pocisnęłaś, co?
Nazwy
No tak, ale później już zakroczyłem.
Lądowałem tam ostatnio.
Telemarkiem.
Mega. Nie, bez rema.
No to jak cipa.
Ale długa była ta runda.
No, była długa fest.
Giga fajne podejście jest nad Warszawą. To będę jeszcze raz do Warszawy leciał. Mega spoko, zostały mi dwie trasy do zrobienia. Tak zajebiście wygląda z góry, że to jest fiut.
Ta piłka była spoko, tylko jakbyśmy wygrali, to by było fajniej.
Mhm. Tak, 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 prawda.
Ale team chujowy.
Znaczy, da, daj streama! Nie grasz teraz.
No nie, dobra, niech ci ktoś inny da. Dede, daj mu.
No, tylko to masz internet dobry.
Ja gram na konsoli.
Co?
Kurwa, Kajtek, daj mu streama.
Ja nie mam internetu, kurwa.
Okej,
O!
<laughs> Tak. No teraz jak. Dobra, strola was pies.
Mogę ci opowiadać, co się dzieje.
Ty, Kuba, jesteś streamer, to mu odpal.
Ja jestem akrobata, nie streamer.
No właśnie, ty Kuba.
Piłkarz za dwa tygodnie.
To szpagaty na ulicy robisz, ja? <laughs>
<laughs>
<laughs> Dobra, sora mi zagrywkę.
Dobra, ta mapa jest do rozjebania akurat.
No na końcu.
<clears throat> Tego.
Mamy...
I tak tego nie wygramy.
Czemu tak mówisz?
Mhm, tak mi się wydaje.
Chyba ile to zajmuje, z chuj.
Dobra.
trzydzieści osiem giga, ja
Kurwa, ja już... Dobra, jednak nie. <laughs>
Ała.
No kurwa!
Dobra. Jak wam idzie?
Pierdolę jaja.
Git w miarę.
Dobrze.
Jest tam top jeden.
No kurwa, psy!
O kurwa.
Dobra, ja kończę, ja kończę.
Brawo. My też kończymy.
Dupa, chuja, kurwa, kończę.
Jest, skończyłem. O kurwa, ciężko jest.
Ja też?
Ósme miejsce jest git.
Dobra, ósme.
Dawaj, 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 dawaj,
Już!
Dobra, jest.
dawaj. Git.
Dobrze! Drugą rundę przejdziemy prawie.
O.
Tak.
Ja pierdolę, ale fuks. O Jezus.
No.
<laughs> O kurwa.
Nice.
Dobra, ej, szczerze, wygrywamy to. Ło. O, ale wyjebało ich.
O.
Piłkę byłoby fajnie teraz dostać.
Mhm.
Mhm, mhm.
Nie.
Nie, si.
Bo przekręcamy.
Ja bym chciał piłkę. Nie, już teraz ogarniam, że trzeba strzelić gola.
<laughs> Dobrze. O kurwa, najgorsza mapa.
O, łatwe.
No to G.
Nienawidzę jej.
Ja lubię.
Ja nie lubię.
Ja kocham. Serduszko dla tej mapy.
No to musisz tak nas wykierować, żebyśmy my byli ostatni, ty pierwsi, żeby jeszcze się udało wygrać.
A, bez kitu, jeszcze po drodze musisz wypierdalać lamusów.
<laughs> Tak. O kurwa, ciężko. O
Ja
Ja w to chyba
kurwa.
pier...
nie grałam.
Ona jest tak kurwa długa, nie?
Fajna.
No to kurwa G G. Ja się poddaję.
Tam na końcu przy mecie bokiem jedźcie jak coś.
Chyba mojego starego.
Okej, wyjebało mnie.
To jest kozakiem do, do...
A.
Nie no, nie wyjebało mnie, ale chciałbym, żeby mnie wyjebało z tej mapy.
Górą.
<laughs> Dobra, jak na razie idzie mi zajebiście. Ty, kurwa. Jak wam idzie?
No, w miarę G.
A, no tak. No kurwa!
Pójść na podwórko.
Nie, dobra.
Nie, kurwiu!
O nie, fatalnie mi idzie jednak.
<laughs>
Nie, no czemu mi tego nie zaliczyło?
O kurwa.
Bokiem, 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 bokiem.
Kurwa, chłop mnie zablokował!
O kurwa, jest ciężko panowie i tak.
Bokiem, bokiem.
O kurwa.
Nie, kurwu!
Dobra, skończyłem.
Dobra. Też. Nie pobijemy pięćdziesięciu dziewięciu.
Oj, kurwa, Kajo strollował.
Koniec.
Nie no, trochę tak, nie no, pojebie mnie ta gra.
Pa! Sześć punktów dostaniemy.
Oj, tutaj Wercia masz to od...
O kur...
<laughs> Magika zajebała.
Nie, czemu nikt mi nie powiedział? Kurwa, teraz przegramy!
I tak by przegrali.
Tak. No, ja nie mogę przejść jednej przeszkody za coś.
No, szkoda, jakby Kajtkowi się udało, to byśmy to pierdolnęli.
No kurwa mać, czemu mi nie powiedzieliście?
Mamo, szykuj wodę ciepłą, bardzo
No nie,
<laughs>
ciepłą.
pojebie mnie.
Szykuj.
<laughs>
Starego zawołaj, żeby plecak się mył jeszcze. <laughs>
No nie, zaraz wyjdę z tej gry, jeszcze mnie tak wkurwia ta gra, a to jest...
No i tak już musimy wychodzić powoli.
No to chuj, elo.
Ja pierdolę, pojebie.
Ale mnie wkurwiliście, że mi nie powiedzieliście o tym dziurze. Ja ci, Kuba, zawsze mówiłam, że dziury są na końcu.
Ach, sorry, kurwa.
Dobra, jeszcze next, szybko, szybko, nice.
Jeszcze?
No.
No dobra.
Jak woda się jeszcze nie zrobiła, to...
No, także moi kochani, to był odcinek z...
Poczekam sobie. Mocno ciepło!
To wlej sam wrzątek i zanim skończysz rundę, to wystygnie.
To był odcinek z e, Fall Guysów.
Ej, proste.
Ja bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. E, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcineczkach. Na razie, cześć.
Jestem ready.
Ja też.
Ja też, ale się wkurwiłem.
Pa, pa!